Witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy małe doświadczenie. Jakiś czas temu testowałem maty pod bieżnię. Były one dość cienkie i okazywało się finalnie, że nie tłumią jakoś mocno tych dźwięków, jedynie co zabezpieczają podłogę przed ewentualnym uszkodzeniem. Jakiś czas temu kupowałem też, zobaczcie, takie gumowe e, puzzle. One wykorzystywane są bardzo często na placach zabaw zewnętrznych. One mają grubość trzy i pół centymetra, także naprawdę kawał em, gumy. Podłożymy pod bieżnię i sprawdzimy, jak to wszystko będzie pracowało, czy te dźwięki będą mniejsze. Także zaczniemy może od pracy bieżni bez tych gum, a później zrobimy z gumami. Będzie oczywiście też pomiar dźwięku. Zaczynamy takie krótkie doświadczenie. Miernik ustawiony sześćdziesiąt centymetrów od bieżni. Ja na nią wchodzę i będę Was informował, jaka jest aktualnie prędkość. Nie będzie tutaj żadnego retuszu dźwięku, także będziecie widzieć, słyszeć tak naprawdę realne dźwięki. Wrzuciłem sobie wcześniej nagrany materiał do programu i słuchajcie, rzeczywiście bieżnia z wykorzystaniem tych grubych mat pracuje troszkę ciszej. Minus jest taki, że ona traci jakby na stabilności, delikatnie nam tak pływa na boki. Przy mojej wadze jest to odczuwalne, ale zakładam, że im osoba będzie lżejsza, tym po prostu te bujanie na boki będzie mniejsze. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał i przydał się Wam. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.